Czy okna o typowych wymiarach są tańsze? Jest to często zadawane pytanie w naszym serwisie Zamontuj To od klientów, którzy planują wymianę renowacyjną okien. I chodzi tutaj głównie o, powiedzmy, stare okna drewniane, a nawet jeszcze te bardzo stare takie okna skrzyniowe, gdzie można było powiedzieć, żeby takie okna podwójne, jedno otwierane na zewnątrz, drugie do środka. One nie trzymają się tak zwanych wymiarów typowych, które do niedawna jeszcze bardzo mocno funkcjonowały i jeszcze gdzieś tam w potocznych takich, powiedzmy, rozmowach o inwestycjach są używane. Dlaczego klienci ewentualnie to biorą pod uwagę? Bo kiedyś funkcjonowało coś takiego, że dla wymiarów o oknach, dla okien o wymiarach nietypowych istniały dopłaty, także mimo, że chcieliśmy zmniejszyć ten wymiar w dół na przykład o tam 4-5 cm, to takie okno okazywało się droższe od okna typowego przynajmniej o 25-30%. Ale to było dawniej, bo dawniej produkowane były okna na skład o wymiarach typowych i powiedzmy, jeżeli kupowaliśmy takie okno typowe, dawniej to było powiedzmy okno 1465 na 1435. Jeżeli ewentualnie, żeby nie podkuwać tego okna w dół, należało zamówić powiedzmy okno, traktować to jako wymianę renowacyjną, zamówić okno niższe, powiedzmy o wymiarach, o wysokości 1400, czyli te 3,5 cm mniej, no to wtedy już tam powiedzmy trzeba było te 20 parę procent dopłacić. W tej chwili czegoś takiego nie ma. Nie można powiedzieć, że istnieje podział na okna typowe i nietypowe. W przypadku, jeżeli tutaj się odnosimy do produkcji okien. W tej chwili w nowoczesnych fabrykach i tutaj i w naszej firmie również zamontujto.pl, w której sprzedajemy i montujemy okna. Okna są w tej chwili liczone z materiałówki i okno mniejsze jest tańsze, większe jest droższe, więc tutaj w przypadku okien, które mają kształt prostokąta bądź kwadratu, decyduje ilość zużytego materiału. Także w przypadku okien, które oferujemy naszym klientom na inwestycje, na taką, można powiedzieć, wymianę renowacyjną, czyli z wyrwaniem starych okien, tutaj klientom, żeby ewentualnie jakichś już zrobionych elewacji, żeby tego nie burzyć, nie robić dużych zniszczeń, zamawia się okna troszeczkę pomniejszone, zwłaszcza bardzo często właśnie z wysokości, gdzie ta wysokość tam schodzi powiedzmy zamiast tych 1435 typowych do 1410 bądź 1400.
Tutaj one są po prostu normalnie tańsze, a można zaoszczędzić powiedzmy pieniądze na później dodatkowej naprawie elewacji, gdyby te okna miały być zamówione w pełnym wymiarze i aby prawidłowo zamontować parapet zewnętrzny, należałoby dokonać podkucia dołem. Także tutaj dla wszystkich inwestorów, którzy myślą o wymianie elewacji okien, to chciałbym powiedzieć, że nie należy się obawiać zamawiania okien na wymiar. W przypadku wycen lub wyceny okien z montażem zapraszam do naszego serwisu zamontujto.pl. Tu udzielimy wszystkich informacji. A wracając jeszcze do naszego tematu dopłat, dopłaty, jeżeli występują do stolarki i coś, co w tej chwili się można nazywać oknami nietypowymi, to są okna, które mają wymiary, mają kształt figur geometrycznych typu jakiś tam trapez, jakiś trójkąt, jakiś łuk. W tym przypadku są dopłaty i w tym przypadku należy się liczyć z wydłużonymi terminami realizacji. O ile nasz serwis zamontujto.pl okna w typowych kolorach i na dowolny wymiar, okna, które są w prostokącie bądź w kwadracie, jesteśmy w stanie realizować już w 7 dni roboczych, także bardzo szybko. Natomiast pozostałe figury około 4 do 6 tygodni. Także zapraszam tutaj do korzystania z naszych usług. Natomiast jeżeli ktoś potrzebuje ewentualnie jakiejś informacji, porady technicznej, zapraszamy do pisania na nasz adres mailowy bądź za pomocą formularza kontaktowego. Pomożemy każdemu, nawet osobom, które nie są naszymi klientami, a potrzebują jedynie informacji.